Cześć, z tej strony Szymon z serwisu zmieniamy bank kropka p l. Kolejna szybka, fajna, zyskowna inwestycja to inwestycja z wykorzystaniem konta oszczędnościowego i konta R O R w mBanku. W tym celu zapraszamy na naszą stronę zmieniamy bank kropka p l, zakładka konto oszczędnościowe. W rankingu kont możesz już mniej więcej zobaczyć, o co chodzi. Chodzi o to, żeby uzyskać efektywny procent dziesięć osiemdziesiąt sześć w dwa miesiące, inwestując przykładową kwotę, ja to wyliczyłem dla przykładowej kwoty, kwoty dziesięć tysięcy złotych. Polega to na tym, że otrzymujemy premię za założenie konta dla nowego klienta, to jest sto czterdzieści złotych plus dwa i pół procent oprocentowania na koncie oszczędnościowym. Wkładamy to na dwa miesiące, taki okres rekomenduję. Tak jak mówię, kwotę tutaj rzuciłem z kapelusza dziesięć tysięcy złotych, jeżeli chcesz, możesz zrobić inną kwotę, natomiast dla dziesięciu tysięcy złotych otrzymasz łącznie w dwa miesiące sto osiemdziesiąt jeden złotych. To się składa po prostu z premii za otwarcie konta oraz z tego procentu na koncie oszczędnościowym. A pokażę Tobie szerzej, na czym to polega. Klikamy w ikonkę mBanku, strona nas przenosi do opisu. Chodzi o promocję dla nowych klientów, który, jeżeli przystępujesz do promocji do trzydziestego stycznia przyszłego roku, to masz szansę na otrzymanie premii sto czterdzieści złotych. To jest podzielone na dwie kwoty sto i czterdzieści złotych. Premię otrzymujemy jako nowy klient banku za założenie konta R O R do konta oszczędnościowego. Pierwsze sto złotych otrzymujesz, jeżeli nie miałeś konta w mBanku od dwa tysiące siedemnastego roku. Otwierasz nowe konto R O R wraz z kartą debetową. W ciągu siedmiu dni zasilasz to konto R O R minimum kwotą tysiąc złotych i wykonasz minimum pięć transakcji kartą do tego konta lub blikiem. Natomiast dodatkowe czterdzieści złotych to w tej premii otrzymujesz, jeżeli w kolejnym miesiącu zasilisz ponownie konto R O R kwotą minimum tysiąc złotych i ponownie wykonasz minimum pięć transakcji kartą lub blikiem. Oprocentowanie na tym koncie oszczędnościowym jest dwa i pół procent, to jest oprocentowanie promocyjne po spełnieniu warunków uzyskania premii, czyli to, co przed chwilą mówiliśmy, oraz gdy suma wpływów w miesiącu jest wyższa co najmniej o sto złotych od sumy obciążeń, czyli e, musi ci ta kwota narastać na koncie, czyli nie, e, musi, co najmniej o sto złotych twoje wpływy muszą być wyższe od obciążeń, czyli musisz oszczędzać, musisz akumulować jakoś ten kapitał. Oczywiście to nie jest wielka różnica, o sto złotych musi się to zmieniać na plus. Zysk w okresie inwestycji w proponowanym moim okresie dwóch miesięcy sto osiemdziesiąt jeden złotych. Taka kwota piechotą nie chodzi, a dużo nie trzeba zrobić. Przez, ja proponuję, aby przez dwa miesiące wrzucić kwotę dziesięć tysięcy złotych. To jest moja przykładowa kwota, możesz wrzucić inną. Natomiast dla dziesięciu tysięcy złotych nasz rachunek wyjdzie tak. Otrzymamy premię po spełnieniu tych warunków uzyskania premii sto plus czterdzieści, czyli sto czterdzieści złotych i do tego mamy oprocentowanie dwa i pół procenta w skali roku na tym koncie oszczędnościowym, czyli po dwóch miesiącach otrzymamy czterdzieści jeden złotych tam z małym haczykiem.
Czyli suma sto osiemdziesiąt jeden złotych w dwa miesiące. Nie jest to e, zły zarobek. Co musisz zrobić? E, nie za dużo. Trzeba założyć darmowe konto R O R, to jest e-konto. Przy okazji sobie przetestujesz to konto w mBanku, może się do niego przekonasz. E, plus darmowe konto oszczędnościowe Moje Cele. Musisz się zapisać do darmowej promocji e-konto z premią, wtedy otrzymujesz to promocyjne oprocentowanie dwa i pół procent, bo w pozostałych warunkach jest ono o wiele niższe. Oczywiście musisz spełnić warunki uzyskania premii, warunki promocji na wyższe oprocentowanie. To, o czym czytaliśmy, za chwileczkę jeszcze przestudiuję regulaminy do tego, żebyś był pewien. No i musisz utrzymać całość przez dwa miesiące, jeżeli chcesz, możesz dłużej, natomiast największy zysk dostaniesz, jeżeli przytrzymasz to przez dwa miesiące i możesz wówczas migrować do innego banku, możesz zrobić co uważasz. Musimy omówić najważniejsze dokumenty do tych kont. Na pierwsza rzecz to rachunki oszczędnościowe, taryfa opłat i prowizji. Prowadzenie tego konta jest zero złotych, oczywiście otwarcie też jest zero złotych. Przelewy, dokonanie pierwszego przelewu w danym miesiącu kalendarzowym przez internet jest za zero złotych. Natomiast każdy kolejny przelew w danym miesiącu kalendarzowym to już jest dziewięć złotych. Tym charakteryzują się konta oszczędnościowe, prawda? Że zawsze one ciutkę w utrzymaniu są droższe, natomiast jeżeli będziesz uważał, jeżeli będziesz robił tylko jeden przelew w danym miesiącu kalendarzowym, przelew wyjściowy z tego konta oszczędnościowego, to wówczas jest ono całkowicie darmowe, jak możesz zobaczyć w tej taryfie opłat i prowizji. Możesz, jeżeli interesuje Cię też taryfa opłat i prowizji do, do, do tego konta R O R, czyli do e-konta, wejdź sobie na naszą stronę zmieniamy bank kropka p l, zakładka konto osobiste, tam możesz je dokładnie zobaczyć, na czym ono polega. Generalnie powiem Tobie tutaj szybciutko, że prowadzenie konta jest bezwarunkowo darmowe, tego e-konta, tego R O R. Za obsługę karty jest bardzo prosty warunek, żeby nie płacić, wystarczy tylko jedną transakcję bezgotówkową zrobić raz w miesiącu. Do tego masz bardzo fajne benefity, bo możesz na przykład wypłacać ze wszystkich bankomatów bezprowizyjnie. Jeżeli wypłacasz powyżej stu złotych, możesz też wypłacać z bankomatów za granicą za darmo. Także te, te e-konto jest bardzo fajne, przetestujesz je sobie, zobaczysz na, na czym to wszystko polega. Drugi dokument to regulamin promocji e-konto z premią. To jest regulamin, który jak gdyby nam ogarnia obydwa konta, czyli to konto oszczędnościowe i e-konto, czyli ten R O R. Jeżeli chodzi o ten regulamin w kontekście R O R-u, czyli tego e-konta, już to omawiałem, znajdziesz to na naszej stronie zmieniamy bank kropka p l w zakładce konto osobiste. Natomiast teraz omówię ten regulamin w kontekście naszego konta oszczędnościowego. Przystąpić do promocji musisz do końca stycznia przyszłego roku. Fajne warunki oprocentowania będziesz miał tylko do końca maja, przynajmniej na razie jest taki zapis, zobaczymy co będzie dalej, może mBank coś zaproponuje, jeżeli nie, no to wiadomo, że powyżej tej daty już zupełnie nie opłaca się trzymać tutaj środków. Oprocentowanie jest dwa i pół procent. Ten rachunek się nazywa Moje Cele, to konto oszczędnościowe i tutaj uwaga, do kwoty dwudziestu tysięcy funkcjonuje to oprocentowanie. Powyżej tych kwot już każda kolejna złotówka jest oprocentowana zupełnie inaczej, niżej.
Jedziemy dalej, jeżeli chodzi o zapis, tu jest taki zapis, że promocyjne, promocyjne oprocentowanie na tym rachunku Moje Cele naliczane jest, gdy suma wpływów w bieżącym miesiącu jest wyższa co najmniej o sto złotych od sumy obciążeń. To, co tłumaczyłem przy opisie tego konta, prawda? Czyli twój jak gdyby balans na koncie musi być na plus minimum na sto złotych. Dobra nauka do oszczędzania. Pozostałe rzeczy tutaj są standardowe. Jeżeli wiesz, o co chodzi w tej małej, aczkolwiek zyskownej i co najważniejsze, bardzo szybkiej inwestycji w dwa miesiące, wówczas zapraszam Cię na naszą stronę zmieniamy bank kropka p l, zakładka konto oszczędnościowe, następnie w rankingu wybierasz mBank i do góry opisu masz przycisk do zakładania kont, to jest otwórz e-konto, czyli zakładasz R O R, rachunek normalny, oszczędnościowo-rozliczeniowy i do tego z kontem oszczędnościowym Moje Cele, z tym kontem oszczędnościowym na dwa i pół procent oprocentowanym. E, oczywiście, tak jak zawsze zaznaczamy, super fajnie, jeżeli zakładasz to konto przez ten przycisk, e, ten przycisk przekieruje cię na stronę banku, bank wie, że to jest od nas i my dostajemy pewną gratyfikację za to, także fajnie, a, a ty masz fajny sposób na inwestycje, e, także zapraszamy.